Na, na samolocie, na samolocie.
A. Aha.
Co tam za, za tym murkiem jest?
No tak, oni tam cały czas są. Tak, tutaj.
Hu.
Musiałbyś gdzieś na południe go porzucić, bo pamiętam są jakie, że już są.
Komander jak ma nalot, to Pumę.
Tak, tak będę szedł, będę szedł.
W Pumę szkoda.
Uciszyłeś tam notę?
Tak.
Jeden atak wystarczy.
Chyba nie.
Porządny.
Wydawało mi się, że było.
A, już się uwolniła.
Chyba jedna jest. Kurde, jak oni drą
Pantera się dymi. W punkcie.
No,
George Mark.
Markujcie tą panterę, nie ma w ogóle markeru na nią.
Teraz jest George Mark.
Jest marker, jest marker. Czołg jest kurwa u nas, prawie w tym, na moim marku, na Marku F, jakiś lekki, a się wpierdol.
Czołg wyjeżdża.
No teraz przestała strzelać chwilowo.
No bo zadjebana była, brawo.
No i pięknie.
Kotek na i siedem e, są supply oznaczone moim outpostem.
Co nie sprawdził? Se poszedł znowu z...
Pada Airhead, panowie, w ataku na H trzy.
Dajesz też tu suple?
Powtórz, gdzie? gdzie?
No, Tylko się załadują. W H trzy.
A, tam, gdzie opik, tak?
Na H trzy nasz Airhead można się respić.
No, tam gdzie oznaczyłem, no to idę, zdejmę się.
O, Widzę, widzę
Dobra, dobra.
Za dwadzieścia sekund jeszcze suple tam zrzucę.
I ja tu stawiam gary w punkcie, bo mam stałe wsparcie.
My w chwilę pobronimy tutaj tą, tym ciężkim.
Rwie się do czołgu, a nawet nodów nie postawił. Jak będę miał komplet nodów, wtedy zostaniecie czołg.
<laughs> Kocham.
Słusznie. Następny rwie się do czołga, nawet nodów nie postawi. Postawicie nody, dostaniecie czołg.
Halinka.
Jak co będziemy mieli?
Nody.
Nody.
A co to jest?
Zasoby, dzięki którym mogę respić czołgi. I zrzucać bombingi.
Jak z dzieckiem.
Gdzie to panie, co ty chcesz?
Trzeba podnosić poziom gry.
Ajaj.
Szanuję typa.
Tak. Brum, brum, brum do, do przodu.
Boże, co tu się dzieje?
Tam czołg na moim marku, Darek.
Fragmentation granat, tak?
Tak.
Dokładnie tam. W dalszym ciągu.
A już jest zaznaczone, wiesz, tam, tam.
Dobra, widzę, widzę.
Przeze mnie. No.
Był czołg, nie ma czołgu.
Masz no, no marku. No.
Jaki rewolwer fajny mamy.
Zdefiniuj fajny, naprawdę.
Bardzo fajny.
O, no tak.
Jak wygląda sytuacja? Ile jest czołgów wroga?
Na razie zero. A nie, jeden.
Możesz pingować?
Tak. Uważaj. Gdzieś tam.
I mamy chwilowo.
Kurde. Przeciwny garnizon, hej. Lul. The fuck? Tracimy walej.
Dolinę tracimy.
Po polsku, Darku.
Od tyłu wam weszli.
Chyba od wschodu wchodzą.
Tam gdzieś.
Jakie tutaj ten miasto zrobili.
Tam ich dwóch biegnie, zachodzą nas z prawej strony.
Mistrz i uczeń?
Tego to nie wiem, nie widzę ich tak wyraźnie, bo to są
Jak strzelanie do mrówków.
Yep.
O, teraz chcę wejść.
opikami zniszczeni.
Ja nie wiem, kurwa, no spawnuje się z kilometra od razu dostaję pociski.
A pierdolą po niemiecku. <laughs> Haha. Na koniec im coś powiem. Powiem im... Oink, oink.
Oink, oink.
No. Oj, zginąłem, kurwa. E, Arta napierdala, Kuba, moglibyśmy się nią zająć, jak szyli.
Jak mnie coś zabija, bo się... O Jezus, tam coś redeployuje.
Zajebiście.
Okazja wpaść do nas na Churchillu, jesteśmy na górce, bo otoczy...
Tomek?
No, już po sprawie.
Czekaj, bo się leczę, spadłem z kamienia.
Ale klasyk. Na tej mapie. Dobra, łączymy siły. Chłopacy, siemano.
Dobra.
Tylu?
Biegają blisko was. Z prawej waszej.
O, słychać?
Jeszcze jeden.
Leży?
Leży.
Coś muszą tu mieć.
No panowie gdzieś tu koło mnie mają garnizon, bo w chuj ich wychodzi.
Zespanowali się!
Widzę.
Uważaj!
Moment.
Prawy jest
Pingujesz, to zaraz artę dam.
Ale unlucky situation.
Co to było? Ty, chyba mamy cheatera w teamie.
Więcej chyba nodów nie znalazłem.
Za wszystkie serdecznie żałuję.
Za wszystkie serdecznie żałuję. Nie.
Darek. Podoba mi się twoja pozycja.
Lecimy Yellow House. Nie, może...
Łajba na połowie bułcie.
W sensie on się na ciężki. Tarek, tu ktoś jest blisko. Właśnie. Ktoś tu biegł.
Trafił go?
Biegł.
A nie trafił go.
Nie, znaczy no, może go nie trafił, no nie wiem, ciężko powiedzieć. O.
Wydaje mi się, że pod kątem złym rzucił go.
Ale to nie da się Precision Strike'a pod kątem rzucić.
Da się oczywiście.
Serio?
No pewnie, w sensie no, mo- można od góry, od dołu, w prawo, lewo, ale da się zmienić pre- kąt prezy- padania Precision Strike'a.
Tak? Nawet nie wiedziałem.
Dlatego na przykład ciężko było rzucić ten, jak graliśmy na te dwa Recony na El Alamein, ciężko było zniszczyć ten garnizon, co ja oznaczałem w tym, w tym
Mhm.
mieście nad wodą. Kurwa, nie wiem, Słupsk. Um. <laughs> Bo był w budynkach i zły kąt wybrał.
O Boże, moje F P S-y. O, mam dziesięć F P S.
Za chwilę będą gary, tutaj za chwilę mój support przybiegnie.
Mm, na łeście, gdzieś go.
No już je zniszczyli.
Boże, tym jeepem to się jeździ. Jezus. Boże.
Dobra, jeszcze pierdolne pumę, żeby mieli.
Czemu w naszym czołgu, jedynym w tym sensie jednoosobowym, jest Ad- Adolf Drifter?
Tak, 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 tak.
Guys, don't attack.
Tylko poszło.
Ja daję Kubie.
Ja Darkowi.
A komu ja? I wy jesteście. To ja daję Jacku.
Kuba to cztery dostał.
Let's go!
A ten <laughs> kurwa bombing to nie zabił nikogo.
Cicho. Nie, nie, ja nie wiem, czy kogokolwiek zabiłem z jakiegokolwiek bombing runa czy strafing runa w tej grze. Erika.
Dobra, git. Idę pić. W sensie piścić. I mean, <laughs> no tak. Może przejdę ty. Jak się podskakuje, to się nie, nie, ten, nie tonie, także można przejść fajnie.
Uuu, ale siadło. W tym hangarze na środku lotniska.
Zabiłem z czterystu metrów.
Nice. Masz wgląd na drzwi z tego hangaru?
Tak. Sorry, trzysta dziewięćdziesiąt pięć metrów.
No. Nie zrobiłem tego. Wstecz. Au.
Kowi.
Ja...
A, sorry.
Ko- Nie, ja Przemkowi.
Kurwa, kurwa, czekajcie, kto nie ma? Jacek, uff, zdążyłem.
To Woto ma dwa.
Jacek sześć dziewięć.
Aż szkoda levelować.
No, Remagen, nie cierpię Remagen.
No właśnie.
No to chyba skończę moją karierę.
No to Hurtgen
Znaczy Hurgen, przepraszam. Może.
Aha.
Hurgen też nie cierpię.
A Smurfów?
O, tych to nie cierpię najbardziej.
Spermów.
Wow, nabiłem trzysta trzydzieści
O nie! Fuck! siedemdziesiąt.
A, najgorzej.
O.
You're funny.
Personal stats. O.
Mhm.
Darek, poczekaj chwilę.
No, no. Chciałem się zostawić.
Jak
Jedź, jedź, dymaj, dymaj.
Czekam na mojego supporta.
Nie ma wariaty. Ktoś do nas strzela?
Oho, jedzie, jedzie,
Nie, no, ten co leżał.
Pierdol się w nich.
jedzie, kurwa, clown car.
Ty zabiłeś nam.
No co za zjeby.
Ten poznaniak jakiś, aż spadłem tej.
Stoi i trąbi, no bo myślę, że pojedziemy.
Ja jadę.
Dwie, dwie drużyny atakują, a reszta zostaje w obronie, panowie.
Kurwa są.
Kurwa, ten typ nie umie jeździć.
Prawie przejechał, ty.
Yep.
Jednak my poszliśmy chyba wszyscy do ataku, więc dobrze by było, żebyś jednak...
No, my jesteśmy na obronie.
No to
Te typy w coś strzelają, więc...
Trafię?
Ty kurwa rzuciłeś we mnie granatem?
Chyba, tak, Chyba trafiłem.
Darek. Mam Darek's throwing grenades again.
Kurwa, co? No, what?
What, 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 what?
Good, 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 good. Para, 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 para.
Nie wiem, co mam robić. Mam tu zostać, kurwa?
No, zostajemy.
Chcę tu zostać i coś tam.
Zawsze z tobą być.
Oni są...
Auto. Ja jestem yy, automatic.
A to jest B A R. Broń bardziej chujowa niż kar, jeżeli możesz w to uwierzyć.
Darek.
To są smoki, cichej.
No, ale widzę, że coś leci we mnie. Czemu, kurwa,
Jacek, tam, tam gdzie, gdzie się czołgasz, to tam trochę ich jest. Także...
Because I have, because I have.
Szabla, rzuć tam ciężki na dół i dawaj do nas.
O, ktoś nas podjeżdża.
Suple w ogóle
Dobra, wyzywam cię na pojedynek. Chodź tu.
No.
No ale komandera wtedy nie będzie, to będzie lipa, nie?
Patrz, tu na garnizon jest spocik.
Może ktoś wejdzie.
Chcesz się tam przebiec, Dareczku?
Co, wątpię, bo to jest przegrana zabawa, nie?
No to od następnej rundy sobie pogramy razem.
Zginąłeś?
Mamo, Przemek z Darkiem znowu bawią się w wojnę.
Ale macie